Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała w Jeleniej Górze po raz dwudziesty trzeci. Na ulicach miasta pieniądze zbierało prawie czterystu wolontariuszy. Nie tylko do puszek. W tym roku nowością była możliwość wsparcia WOŚP poprzez specjalne terminale płatnicze.
Jest pewna nowość w tym roku w dwudziestu miastach w Polsce, w tym w Jeleniej Górze, dziesięciu wolontariuszy ma do dyspozycji terminale, za którymi można wspomagać Wielką Orkiestrę kartami płatniczymi. Także do, w tym roku dołączyła do nas waluta plastikowa.
Co roku dajemy i myślę, że dobry, dobry to jest inwestycje.
Nie no, widać, widać, widać po prostu ten sprzęt, widać gdzieś tam w szpitalach.
Tak.
Zbieramy na sprzęt, który jest potrzebny, gdzie szpi- dużo szpitali po prostu nie ma tego sprzętu i dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy mają dostęp do najnowocześniejszych metod badań i mogą dzięki temu mieć choroby szybciej wykrywane, być lepiej leczeni i to jest główny cel.
Na placu ratuszowym od późnych godzin popołudniowych odbywały się koncerty, lecz kiepskie warunki pogodowe oraz brak gwiazd dużego formatu były powodem słabego zainteresowania jeleniogórzan tym wydarzeniem. Nie szczędzono jednak pieniędzy. Do puszek trafiały nawet banknoty stuzłotowe. Jeleniogórzanie są hojni?
Yy, hojni, wyjątkowo hojni. Może jest ich, ich trochę mniej niż w zeszłym roku, ale są bardziej hojni niż w poprzednich latach.
W każdym sztabie w Jeleniej Górze, czyli w szkole podstawowej numer siedem i trzynaście, od samego rana nad bezpieczeństwem kwestujących czuwają policjanci umundurowani. Są to przede wszystkim dzielnicowi, którzy będą tam do zakończenia tej imprezy.
Na całe szczęście naprawdę nie było żadnych incydentów. Zbiórka przebiega bardzo poprawnie. Jesteśmy zadowoleni, jest bezpiecznie. Wolontariusze są również zadowoleni. No i o to w tym chodzi.
Kilka minut po dwudziestej w niebo poszybowały sztuczne ognie. Silny wiatr nie pozwolił jednak na pełen pokaz fajerwerków. Organizatorzy, dbając o bezpieczeństwo zebranych na placu ratuszowym ludzi, skrócili to wydarzenie do zaledwie kilku minut.